Za ekranem czeka świat, gdzie Marta z Matyldą wita was. Chłopaki, alpaki, śmiechu moc. W Alpiland dzień błyszczy jak noc. Zakręcone chwile, śmiech bez tchu. Codzienność tu ma bajkowy ruch. Wpadnij do nas, nie zwlekaj już. W Alpiland spełnia się vlogowy cud.
Cześć, dzień dobry, witam się z wami bardzo serdecznie. Wcześnie rano, bo ja jak zwykle oczywiście z kurami musiałam wstać, jak żeby inaczej, ale wiecie co, wstałam, pokręciłam się po domu. Patrzcie na niebo. No i przyszedł alert, że dzisiaj jakieś niebezpieczne burze, w ogóle jakieś niebezpieczne zjawiska. Więc stwierdziłam, że zamiast siedzieć z dupskiem, to ja sobie rano zrobię kroki i będę miała z głowy, a wszystkie inne rzeczy potem, już nawet jakby była ta burza, to ja mogę sobie spokojnie robić. Także jeszcze raz witam Was cieplutko, bo Wy się zawsze ze mną witacie mega super, a ja zawsze mam jakieś opóźnienia w odpowiedzi. Jeżeli jesteś tu nowy, nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, zrób to teraz. Zapraszam na vloga. Wiecie co? Cała się świecę, bo nie nałożyłam sobie dzisiaj pierwszy raz do tego podkładu pudru. I takie mam dziwne wrażenie. Ciekawa jestem, jak on się w ogóle długo utrzyma. Cześć, ty też na kroki z samego rana? Cześć, chłopaku. Chyba chłopaku. No, ty na kroki idziesz ze mną? Nie. Idź sobie. O, proszę, ja dzisiaj tylko takich spotykam. Ale ten kot jaki ładny. Piesy i koty. Także ludzi nie ma, żywego ducha nie ma. Wszyscy gniją na majówkę. Tylko takie czubki jak ja deptają. Jejku, zobaczcie, dla takich widoków warto wstawać rano. Jakie maluski, kochane. Boziu. Czekajcie, stanę, żeby nie ruszało tak. Jeden je, drugi leży, a trzeci jeszcze jest tam przy przyczepie. Kocham. Jaki fajny, taka malutka tupcia. Głodny jesteś, śniadanko wciągasz, nie? Smacznego, chłopaku. Chyba chłopaku, bo ja stąd nie widzę, ślepa jestem. A drugi śpioch, jeden jak ja, a drugi jak moje małżeństwo, jeszcze gnije. No widzicie. I zwierzęta, i ludzie są różni. Równi, ale różni. Zobaczcie, jest tyle pięknych, polnych kwiatów. Tam wcześniej szłam taką łąką.
I tak się zastanawiałam, czy no nie weź nie uzbierać sobie takiego malutkiego bukiecika. Ale kurczę, od razu mi się te żmije przypomniały. I już mi się tych kwiatków odechciało, powiem wam szczerze. Jezu, co? O, kaczka! Czyżby z kaczogrodu uciekła? Michałowi? Kto jest tiktokowy, ten wie, o kim mówię. Jest taki Michał, który ma profil Kaczogród. Dwie są. A bo tu przy rzece, no a ja z Kaczogrodu. Ja to też jestem, powiem wam, ogarnięta inaczej. Jezu, same zwierzęta rano. Jak cudownie. Wszystkie śpiochy, mówię wam, opłaca się wstawać rano. Naprawdę bardzo. Zobaczcie, jakie one są ładne. A ta szyja zielona. No przepiękne. Dobra, idę dalej, bo ja już idę i idę, a tych kroków wcale nie ma jakoś dużo. Bo ja się cały czas czymś zachwycam, wiecie? I tak to wygląda, tymi drzewami kwitnącymi, tą rzeką, krajobrazem. Ja cały czas muszę gdzieś okiem zarzucić. Wiecie co, ja chyba w poprzednim wcieleniu byłam psem, bo ja tak wcześnie wstaję i widzę, że wszystkie psy tak wcześnie wstają. Może mi zostało coś. Cześć, dziadziuniu. Ty widać taki staruszek jesteś. Chcesz mnie chapnąć za nogę? Nie, chyba. Dzisiaj zamierzam sobie dołożyć kilometr. Kurczę, wieje, a ja nie wzięłam mikrofonu, więc nie będę wam tu teraz nadawać, bo będzie wam się źle słuchać. No, widzicie, nie? Jak tu nie chodzić z przyjemnością. Tyle zwierzaczków. A powiem wam, że to jest taka w ogóle aleja bzów. Tak przepięknie pachnie, że po prostu nic tylko pełną piersią wdychać. A tam przy końcu tej ścieżki jest taki jeden opuszczony dom i tam rośnie ogromny bez. I urwę se do wazonu trochę. Zobaczcie. To jest najpiękniejszy spacer, jaki miałam dzisiaj. W życiu nie widziałam tylu zwierząt naraz. Dziękuję, 3 maj, to piękny dzień. Teraz pędzę do swoich papitków, do swoich mamitkowych papitków. Bez narwany i miałam iść kawałek dalej, ale patrzcie, co się za mną dzieje. Już grzmi w oddali, więc Nie idę dalej, tylko idę do domu, bo no boję się burzy, kurczę, jeszcze tak na otwartym terenie to już w ogóle porecha. Jest tak duszno, tak gorąco, a ja jeszcze w tej bluzie, ale już się nie rozbieram, bo już jestem prawie przy aucie. Czekajcie, bo się sypie, rzeczy mi wypadają z kieszeni. Zobaczcie, mam jakieś 500 metrów do auta, ale pędzę, bo no wygląda to naprawdę niebezpiecznie. No już chyba po burzy. Chyba po burzy, wiesz? No. Chodźcie, chłopaki. Tak trochę postraszyło, znaczy był moment, że tak dość padało, ale wiecie co, no sprawdzałam burzowo. Niby u nas, no jeszcze coś ma być, ale na razie je puszczam, niech se połażą. Dzisiaj, dziewczyny, szybki, taki można powiedzieć iście majówkowy obiad, ale możecie go wykonać zawsze, o każdej porze roku, aczkolwiek no teraz smakuje chyba najlepiej. Tylko mi się przypomniało, że do tego dobrze jest mieć parmezan i mam faktycznie kawałek grana padano. A od jakiegoś czasu staram się nie kupować tych tartych z tego względu, że gdzieś tam czytałam, że jest pełno tych takich substancji dodawanych i wiecie co, coś w tym musi być, bo jak się taki ser zetrze, jak ja teraz ścieram, to on długo nie postoi, nawet w lodówce. On zaraz zaczyna pleśnieć i tak dalej. A te, wiecie, kupowane tarte, kurde, stoją i stoją i stoją. Rzadko który pleśnieje. Więc ja sobie ścieram. W Lidlomixie zawsze to robię. Moment się to ściera. I powiem Wam, że taki ser też można mrozić. I naprawdę dość fajnie się mrozi. Okej. Dobra. Także ja sobie tutaj machnę parę obrotów i zaraz będziemy mieć serek i pokażę Wam, co dalej. Serek starty. Nawet nie jakoś tak mega drobno, bo na tym nawet mi zależało. I teraz ziemniaki. Dobra, ja w piekarniku nastawiłam sobie funkcję termogrilla. Mam umyte i ugotowane już do takiej fajnej miękkości, wiecie, widelec fajnie wchodzi, ziemniaki. I teraz, dziewczyny, Możecie to zrobić czym chcecie. Butelką, kubkiem, szklanką. Ja delikatnie rozgniatam każdego ziemniaka i posługuję się tym tłuczkiem do kotletów. Czekajcie, ja sobie je najpierw poukładam, żeby mi się wszystkie zmieściły, bo powiem szczerze, że tak na oko je pchałam do garnka, ale że ja całe życie gotuję na oko i dla mnie określenie przepisu czasami jest mega problematyczne, nie mówiłam? Pusty garnek. Także nie powinno to stanowić żadnego problemu. I teraz tak, pyk. Ja tu sobie nawet troszkę bardziej je rozplaszczę. O, tak. One są jeszcze tak fajnie gorące. Proszę bardzo. Te ziemniaki są, dziewczyny, mega. One może nie są jakoś dietetyczne. Jeżeli chcecie, żeby one były bardziej dietetyczne, no to powiem Wam, że w takiej sytuacji trzeba byłoby zrezygnować z któregoś ze składników albo ograniczyć do minimum. Ja daję tutaj teraz tak po troszeczkę na każdego jednego ziemniaka masełka. Proszę bardzo. Tak i tak. Właśnie dlatego mówię, że dobrze jest je, tak wiecie, przyplaszczyć, żeby można było na nich fajnie sobie układać. Tego masła możecie dać mniej, możecie dać więcej. To jest tylko i wyłącznie wasza preferencja. Fajnie się właśnie tutaj pracuje z takim zimnym masłem, bo można sobie, ale jak macie takie ciepłe, wiecie, w maselniczce, to najwyżej obsmarujecie te ziemniaczki i też są pyszne. Hop, hop. I to się naprawdę, dziewczyny, ekspresem robi. W międzyczasie marynuje się już karkówka w lodówie od jakiegoś czasu. Zrobiłam już cacyki. Też się chłodzą, bo cacyki też muszą troszkę postać. I teraz tak, chcecie świeży, dajecie świeży. Ja daję granulowany i to też z nim tak nie przesadzam, z tego względu, że no wiecie, <laughs> Kontakty międzyludzkie mogą być zagrożone. Aczkolwiek jeżeli lubicie, nie macie jakichś ważnych wyjść, czy wszyscy się tego najecie, to ładujcie ile wlezie. I ostatnia rzecz. I tu, no powiem brutalnie, im więcej, tym pyszniej. Wiecie, o co chodzi. No niestety, no tak to jest. Im więcej, tym pyszniej, ale i kaloryczniej, dziewczynki. Mówię, to życie to jest pod tym względem niesprawiedliwe. Jest tyle pysznych rzeczy, no ale mają tyle kalorii, że jak ktoś tak... Bo są ludzie, którzy jedzą, bo jedzą, ale nie są ludźmi, którzy na przykład, Jezu, kochają jedzenie i na punkcie jedzenia mają hopla. To okej, ale jak ktoś jest taki, że właśnie czerpie ogromną przyjemność z jedzenia, to nie ma lekko w momencie, kiedy by chciał trochę tych kalorii, wiecie, sobie gdzieś tam. Dobra, tu damy, najwyżej ja se wezmę te z najmniejszą ilością. Czekajcie, ile mam w ogóle tych ziemniaków? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No. I takie coś, dziewczyny, ląduje do piekarnika na górną grzałeczkę. Ja mam teraz funkcję turbo grilla, bo ja mam taki w ogóle wypasiony piekarnik, więc on jest wszystko mający. A na spód pójdzie karkóweczka. A na drugiej blaszce karkóweczka. Ja mam tutaj zrobioną z taką swoją przyprawą. Mam tu pomieszane wszystko. Papryka, czosnek, sól. Jest, co ja tam jeszcze dawałam? No, wszystkie takie przyprawy, które lubię. Zrobiłam sobie taki duży słoik i teraz korzystam, kiedy mi potrzebne. A że jest taka dość, o Jezu, prawda, uniwersalna, to pasuje mi do wszystkiego. I do karkówki, i do kurczaka, i do czego tam tylko sobie nie wymyślę. A w oczekiwaniu, aż się upiecze, trzeba trochę ogarnąć kuchnię, bo nie ma nic gorszego niż bajzel po gotowaniu. To jest po prostu straszna rzecz. Dlatego zawsze dziewczyny trzeba sprzątać na bieżąco, bo chyba żadna z nas nie lubi. Wiecie, jak tak ugotujecie obiad, zjecie i patrzycie na tą kuchnię, a wam normalnie jak mordą.
Takich rzeczy raczej nie lubi nikt, dlatego ważne jest wdrożenie sobie takiej rutyny, żeby sprzątać na bieżąco. A potem po obiadku usiąść i odpoczywać. Jak ja dzisiaj wszystkiego szukam, to wy nie macie pojęcia. No i tak, moi drodzy, te ziemniaczki wyglądają tak. Można je podpiec jeszcze bardziej, ale myślę, że nie ma potrzeby. Do tego cacyki. O, proszę, już się Matyldzia aktywowała. Także naprawdę Wam polecam, bo to jest pyszny sposób na zwykłe ziemniaki. Można je tak odmienić, że wszyscy będą zajadać, aż im się będą uszy trzęsły. Wiecie co, dziewczyny? Bardzo dobrze, że ja zrobiłam sobie dzisiaj te kroki rano, bo tak później jak myślałam, że Matylda idzie. Jak wróciłam, wyszło nawet słoneczko, nawet się zastanawiałam, czy grilla nie odpalać, no ale finalnie zrobiłam ten obiad w piekarniku. A powiem Wam, przyszłam tutaj na górę, bo no oczywiście koniec miesiąca i początek miesiąca to dla mnie jest okropna papierologia zawsze. No i tak sobie wymyślałam, że żeby jutro już mieć całkiem taki psychiczny luz, żeby odpocząć w niedzielę przed tym poniedziałkiem, <laughs> moim ukochanym dniem zresztą, no to sobie zrobię dzisiaj chociażby część tych papierów. No i ledwo usiadłam, a tu tak w okna dachowe zaczęło walić, padać. No a sobie myślę, cholera, alpaki mam na dworze. Więc szybciutko im ukroiłam marchewkową łapówkę, talarki, zawołałam je do domku, dałam im tą marchewkę. No i przyszłam tutaj i zaczyna grzmieć, tak gdzieś w oddali, ale sprawdzałam właśnie przed chwilą, moje drogie dziewczyny, na burzowo i powiem Wam, że to się tak zmienia, bo jak patrzyłam chyba z półtora godziny temu, to nic nie było widać, a teraz zobaczcie, te niebieskie takie nadciągające, to jest wszystko burza i deszcz, który idzie do nas nad Polskę, więc od Czech, od Niemiec i z Austrii. Zresztą tu patrzcie, Katowice, jak ktoś z Was jest, to wczoraj pewnie mieliście niezły Armagedon. No dobra, dziewczynki.
No kurde, no nie chce mi się, no nie cierpię tych papierów. A już tak sobie tłumaczę, zrobisz dzisiaj, będziesz mieć spokój jutro. Ale jakoś sama siebie nie przekonuję. Normalnie sama dla siebie nie jestem przekonująca. Czujecie? Tak to jest, jak ktoś coś tak bardzo kocha i co miesiąc musi to robić i co miesiąc, ten miesiąc leci, nie wiadomo kiedy. Dobra, już nie ględzę. Pozytywnie, pozytywnie, kobieto. No tylko, że z tym się nie da pozytywnie. Uff. Powiem wam tak, papiery skończone. Udało się, chociaż nawet powiem wam, że przez moment nie było prądu. I tak się normalnie zestresowałam, bo tyle się napisałam. Mówię, Boże, jak mi to wszystko zniknie, to się normalnie zapłaczę. Ale na szczęście miałam włączony autozapis, który zadziałał, bo autentycznie zazwyczaj sprawdzam, czy mam ten autozapis. A dzisiaj oczywiście nie sprawdziłam, no ale udało się, także ja, dziewczynki, już was nigdzie ze sobą nie zabieram. Ani do alpaczków, ani Matylda tak śpi, jej chyba biometo to normalnie pierdykło o ziemię i ten tak chrapie na dole, że ją tu u góry słyszę. Także na razie niech śpi dziewczyna. Ja zaraz pójdę ogarnąć alpaczki i zamierzam dzisiaj wypróbować ten no, Olaplex z Isany do włosów, bo jestem mega, ale to mega ciekawa tego. Chociaż tak w zasadzie to nie muszę jeszcze myć głowy, ale powiem Wam, że tą odżywkę z Isany, co Wam wczoraj pokazywałam, ona jest tak naprawdę fajna. Ja sobie wczoraj przy Was trochę nałożyłam. No widziałyście, na ręce roztarłam i wtarłam we włosy. I do teraz te włosy takie normalnie jakby były prostowane. To jest jakiś hicior. Mówię Wam, to jest jakiś hicior. Ja sobie dzisiaj właśnie umyję głowę tym Olaplexem i jutro Wam zdam relację, jak on się... Bo w ogóle wiecie co, nigdzie nie widziałam żadnych relacji. Na necie o dziwo. Widziałam, że to jest, ale jak to działa, to nie widziałam. Muszę nagrać jakąś rolkę z tego. Bo być... A może nie ma, bo to jakiś szajs. Też tak może być, wiecie. Aczkolwiek, bo ja na razie, tak jak Wam już 1000 razy mówiłam, bardzo testuję i sprawdzam tą firmę Isana, ale powiem Wam, że na razie to mam tak 70 na 30. 70% mam trafione rzeczy, a ze 30 takie, które nie, na pewno nie kupię drugi raz. Ale to i tak, no wiecie, 30% to nie jest Dużo. Jezu, coś mnie normalnie swędzi. Zaraz muszę iść sobie wypić wapno. Tak, najpierw mnie swędziała ręka. Potem gdzieś tutaj. Teraz mnie coś nogi zaczynają swędzić. Boże, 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 same normalnie mówię wam nieszczęścia. Także tak. Dziękuję wam pięknie. Mam nadzieję, że się byczycie, nic nie robicie, odpoczywacie i w ogóle, w ogóle. Dziękuję wam pięknie. Do jutra. Cześć.